Tak, będą dwie nieuzbrojone. I sąsiad mówi, że będą styropianowo-tekturzano-pilśniowe z Hollywood. Jedna będzie z Obcy 8 Pasażer Nostromo, druga będzie z Harry'ego Pottera z piątej części, co się go nie udało pierdyknąć na Księżyc. Jedna będzie na Łysej Górze stała, druga na Kasprowej. Na szczytach tych rakiet będą siedzieli Scottie Pippen i Michael Jordan, bo już nie grają.
Niebo na wschodzie, jakieś słowem.
Kieszeni i w łazience unika się lustra, bo najpewniej z obitu sobie. W XXI wieku naprawdę nie jest ważne, w którą stronę na początku skierowane są rakiety. Słyszycie, towarzyszu? Kochani, idziemy na całość, bo nam się to w pełni należy.